Głęboka noc. Faza najmocniejszego snu. Nagle wasz spokój zakłóca znajome uczucie. Metodyczne przesuwanie się małych łapek po waszej kołdrze, nieubłaganie zmierzających w górę. Początkową reakcją może być irytacja i chęć natychmiastowego przerwania tej nocnej podróży. Jednak zanim ulegniecie temu impulsowi, warto się zastanowić. Co jeśli to działanie to nie przejaw braku szacunku czy przypadkowy kaprys? Co jeśli to starannie przemyślana wiadomość wysłana z głębi kocich instynktów w momencie, gdy wasza świadomość śpi? To zachowanie ma swoje przyczyny i dzisiaj zamierzamy je odkryć. Chodzi o to, że na poduszeczkach jej łap znajdują się specjalne gruczoły międzypalcowe. To maleńkie, niewidoczne dla nas fabryki perfum, produkujące jej unikalny, indywidualny aromat, jej osobiste feromony. Za każdym razem, gdy stawia na was łapę, ona nie tylko idzie, ona stawia pieczęć. Zostawia swój osobisty, niepowtarzalny podpis, napisany niewidzialnym atramentem. To akt znakowania, podobny do tego, jak ociera się policzkiem o meble czy ostrzy pazury o framugę drzwi. Ale jest tu jedna kolosalna różnica. W jej świecie, zbudowanym na aromatach, wy nie jesteście zwykłym obiektem. Jesteście jej głównym terytorium, najcieplejszą, najbezpieczniejszą, najcenniejszą częścią jej posiadłości. Jesteście perłą w jej kolekcji. I przechodząc po was metodycznie, krok po kroku, odnawia swoje prawo własności. To nie jest akt agresywnej dominacji, jak u wielu innych zwierząt. To akt włączenia. Mieszając swój zapach z waszym, ona nie tyle mówi, jesteś mój, co ogłasza, jesteśmy jednością, należysz do mojego klanu. To najwyższa forma komplementu, bezgłośne, ale absolutnie jasne oświadczenie. Tu jest mój dom, tu jest moje bezpieczeństwo, tu jest moja rodzina. Ale co, jeśli nie chodzi tylko o prawo własności? Co jeśli w tej właśnie chwili wasz mały drapieżnik wykonuje swoją drugą, nie mniej ważną misję? Zmieńmy perspektywę. Myślicie, że po prostu śpicie. W rzeczywistości jesteście pod ochroną. Aby to zrozumieć, musimy sobie przypomnieć, kim ona jest naprawdę. Wasz kot nie jest zwierzęciem dziennym. Jest drapieżnikiem zmierzchowym. Jej wewnętrzny zegar, doskonalony przez miliony lat ewolucji, jest nastawiony na świt i zmierzch. Noc to jej żywioł. Kiedy nasz świat pogrąża się w ciszy i bezczynności, jej świat się budzi. Jej wzrok wyostrza się do granic możliwości, słuch wychwytuje najmniejszy szelest, a instynkty przechodzą w tryb podwyższonej gotowości. I jednym z głównych programów zakodowanych w jej DNA jest patrolowanie terytorium. Wasz dom dla niej to nie są tylko ściany i meble. To jej tereny łowieckie, jej królestwo ciszy. I każdej nocy dokonuje metodycznego obchodu swoich włości. Sprawdza obwód, nasłuchuje dźwięków za drzwiami, upewnia się, że wszystko jest na swoim miejscu i nie ma żadnych zagrożeń.
A wy w tym królestwie nie jesteście zwykłym mieszkańcem. Jesteście jego centrum, jego najwrażliwszym i jednocześnie najcenniejszym skarbem. Jesteście jej stadem. I kiedy, zakończywszy obchód pokoi, kieruje się do was i przechodzi po waszym śpiącym ciele, to jest kulminacja jej warty. Ona nie tylko idzie. Ona przeprowadza inspekcję, słyszy wasz równy oddech, czuje ciepło waszego ciała, upewnia się, że jesteście tutaj bezpieczni, pod jej niewidzialną ochroną. To jej sposób na zdanie sobie samej raportu. Posterunek zdany. Wszystko w porządku. Główny obiekt pod ochroną. To nie jest wtargnięcie. To akt najgłębszej odpowiedzialności i troski, wyrażony w jej pradawnym języku strażnika na aksamitnych łapach. Wasz kot to mistrz obserwacji i analizy. Bada wasze nawyki z zapałem naukowca behawiorysty. I w toku swoich badań dawno już ustalił jedną prostą, ale bezbłędnie działającą zależność przyczynowo-skutkową. Prześledźmy jej tok myślenia. Rano mniej więcej o tej porze w moich miskach pojawia się jedzenie. Ale jedzenie nie pojawia się samo z siebie, przynosi je mój człowiek. Jednak żeby je przyniósł, musi najpierw się obudzić. A co gwarantuje jego przebudzenie? I wtedy w jej pamięci pojawia się nieomylny algorytm. Być może za pierwszym razem stało się to przypadkiem. Po prostu podeszła do was, obudziliście się, wstaliście i nasypaliście jej karmę. Bingo! W jej mózgu zapaliła się lampka. Związek został ustalony. Następnym razem, głodna nad ranem, już celowo powtórzyła ten manewr. I znowu zadziałało. Tak narodziła się strategia. Jej chodzenie po was to nie jest chaotyczny ruch. To świadome naciśnięcie największego i najskuteczniejszego przycisku w domu. Na was. Może zacząć od delikatnego przejścia po nogach. Nie zadziałało? Przechodzimy do cięższej artylerii. Klatka piersiowa. Wciąż śpicie? Cóż, w takim razie w ruch idzie manewr kontrolny. Eleganckie, ale natarczywe deptanie w okolicy twarzy lub szyi. Ona nie jest po prostu głodna. Jest menedżerem swojego dobrostanu. Nie czeka, aż świat zaspokoi jej potrzeby. Aktywnie tworzy warunki do ich zaspokojenia. A wy w tym schemacie jesteście kluczowym, choć nieco powolnym elementem. To nie jest zwykła prośba o jedzenie. To uprzejme, ale stanowcze przypomnienie o waszych obowiązkach służbowych. Ale co, jeśli jej nocna podróż nie ma nic wspólnego ani z głodem, ani z instynktami terytorialnymi? Wyobraźcie sobie świat nowonarodzonego kociaka. Ten świat składa się nie z obrazów, a z doznań. Głównym doznaniem jest ogromne, ciepłe, żywe ciało matki kotki. To źródło wszystkiego – jedzenia, ochrony, absolutnego spokoju. On nie widzi, ale czuje jej ciepło. Nie słyszy wyraźnych dźwięków, ale odczuwa wibracje jej mruczenia i rytmiczne, kołyszące bicie jej serca.
To jego pierwszy wszechświat, jego synonim absolutnego, błogiego bezpieczeństwa. Ten instynkt, ta głęboka pamięć nigdzie nie znika z wiekiem. Po prostu zasypia, by obudzić się w momentach, gdy kot szuka maksymalnego komfortu i spokoju. I w nocy, w ciszy i ciemności, wasze śpiące ciało staje się dla niej portalem do tej przeszłości. Jesteście duzi, ciepli, żywi, oddychacie, wasze serce bije. Kiedy idzie po was, nie szuka tylko wygodnego miejsca do spania. Szuka tego zapomnianego raju. Może położyć się wam na piersi nie dlatego, że jest tam miękko, ale dlatego, że tam najlepiej słyszy rytm waszego serca. Może ułożyć się przy waszej szyi, by czuć ciepło waszego oddechu. To nie jest tylko komfort fizyczny. To głęboka potrzeba psychologiczna. Wraca do stanu absolutnego zaufania, gdzie nie ma zagrożeń, nie ma niepokojów, jest tylko rytmiczne bicie życia, które mówi jej: wszystko w porządku, jesteś bezpieczna, jesteś w domu. W tych momentach nie jesteście dla niej tylko właścicielem. Jesteście żywym ucieleśnieniem jej najwcześniejszych, najszczęśliwszych wspomnień. Czy zauważyliście, że czasem jej nocny pochód to nie jest zwykłe chodzenie? Ruchy stają się wolniejsze, bardziej rytmiczne i zaczyna ugniatać przednimi łapkami, wysuwając i chowając pazury, jakby wyrabiała niewidzialne ciasto. Ten gest to nie jest wyuczone zachowanie. To czysty, nieskażony instynkt, bezpośrednie pozdrowienie z jej najwcześniejszego dzieciństwa. Kiedy kocięta ssą mleko matki, instynktownie masują jej brzuch swoimi maleńkimi łapkami. To działanie ma podwójny cel. Nie tylko stymuluje przepływ mleka, ale jest częścią rytuału komunikacji z matką, wzmacniając ich więź. W tym momencie kocie doświadcza absolutnego, wszechogarniającego uczucia szczęścia, sytości i bezpieczeństwa. To szczyt błogości w jego małym wszechświecie. I oto po latach ten instynkt budzi się na nowo. Dlaczego? Ponieważ w danym momencie, będąc na was, doświadcza podobnych emocji. Czuje wasze ciepło, słyszy wasz oddech, czuje się w pełni bezpieczna. Jej mózg tworzy analogię i pradawny program uruchamia się automatycznie. Ona nie próbuje wydobyć z was mleka. Demonstruje wam w jedynym zrozumiałym dla niej języku, że osiągnęła szczyt komfortu i zaufania. Kiedy wasz kot robi wam nocny masaż, on nie tylko depcze. On cofa się do najszczęśliwszego stanu, jaki kiedykolwiek znał i zaprasza was, byście stali się częścią tego wspomnienia. To najwyższy stopień komplementu, dostępny w kocim świecie. Mówi wam bez słów. Przy tobie czuję się tak samo dobrze, jak kiedyś przy mamie. Jesteś moim źródłem absolutnego spokoju. Ignorowanie lub przerywanie tego gestu oznacza odrzucenie najszczerszego i najbardziej bezbronnego przejawu jej miłości. A teraz zejdźmy z wyżyn zoopsychologii na twardy grunt rzeczywistości.
Bo czasami, choćbyśmy nie wiem jak chcieli wierzyć w co innego, nocna podróż po naszym ciele nie ma żadnego ukrytego sensu. Przyjrzyjmy się rozkładowi pokoju z perspektywy kota. Jego celem jest przemieszczanie się między kluczowymi punktami, na przykład od okna do drzwi, w najbardziej efektywny sposób. Trasa po podłodze może być dłuższa lub mniej wygodna niż prosta droga przez łóżko. W takiej sytuacji wasze ciało leżące na łóżku może być postrzegane przez zwierzę nie jako człowiek, a jako część krajobrazu. Z punktu widzenia kociej logiki stanowicie wzniesienie, które pozwala skrócić drogę i zaoszczędzić energię. Kot nie stawia sobie za cel obudzenia was czy okazywania braku szacunku. Jego działania są podyktowane wyłącznie wygodą trasy. Po prostu używa najkrótszej i najprostszej drogi do osiągnięcia swojego celu. W związku z tym, w danym momencie nie próbuje z wami wchodzić w interakcję. Po prostu rozwiązuje swoje zadanie nawigacyjne, a wasze ciało jest najbardziej optymalnym rozwiązaniem. To przypomina nam, że koty przy całej swojej złożonej psychologii często kierują się prostą i praktyczną logiką. Czasami nocne przemieszczanie się kota po waszym ciele jest uwarunkowane nie tylko jego wewnętrznymi rytmami, ale także potrzebą aktywności społecznej. To jest wezwanie do zabawy. Jak wiadomo, koty są zwierzętami zmierzchowymi, których naturalna aktywność przypada na godziny wieczorne, nocne i wczesnoporanne. W dzikiej naturze to czas na polowanie i eksplorację. W środowisku domowym ten instynkt przekształca się w potrzebę zabawy i interakcji. Jeśli w ciągu dnia kot nie otrzymał wystarczającej ilości stymulacji fizycznej i umysłowej, ta niezrealizowana energia może objawić się właśnie w nocy. Może rozpocząć swój ruch po was, postrzegając was jako potencjalnego partnera do zabawy. Takie zachowanie nie jest agresywne. Jest to raczej próba zwrócenia na siebie uwagi i zainicjowania aktywności. Kot szybko przyswaja, że jego działania, takie jak chodzenie po was, mogą prowadzić do waszej reakcji. Budzicie się, zwracacie na niego uwagę, być może nawet zaczynacie się bawić. Dla niego to sygnał do rozpoczęcia interakcji. W związku z tym chodzenie po was w nocy może być bezpośrednią, choć bezgłośną prośbą o interakcję. To jego sposób na poinformowanie, że się nudzi lub że ma nagromadzoną, niewykorzystaną energię i szuka sposobu na jej uwolnienie razem z wami. To jego wezwanie do was jako głównego źródła rozrywki i uwagi w jego świecie. Nocne zachowanie waszego kota nie zawsze jest związane z jego własnymi potrzebami jedzenia czy zabawy. Czasami jego działania są podyktowane czynnikami zewnętrznymi, wywołującymi u niego niepokój lub strach. W takim przypadku wasze ciało staje się dla niego schronieniem. Koty, mimo swojej reputacji niezależnych drapieżników, są istotami wrażliwymi na otoczenie. Nagły i niespodziewany dźwięk z ulicy, na przykład syrena samochodu lub głośny huk, może wywołać u nich silny lęk.
Możliwe jest również, że kot, podobnie jak ludzie, może doświadczać czegoś na kształt złych snów, które zakłócają jego spokój. W stanie stresu lub strachu jego pierwotnym instynktem jest znalezienie najbezpieczniejszego miejsca na jego terytorium. I tym miejscem z reguły jesteście wy. W jego świecie jesteście gwarantem stabilności i ochrony. Wasza obecność, ciepło i znajomy zapach mają na niego silne działanie uspokajające. Kiedy w niepokoju celowo idzie do was i kładzie się na was lub obok, nie szuka on tylko komfortu fizycznego. Szuka wsparcia psychologicznego i ochrony. W tym momencie nie próbuje was obudzić ani czegoś żądać. Instynktownie dąży do bycia jak najbliżej źródła bezpieczeństwa, aby poradzić sobie ze swoim strachem. Wasz równy oddech i spokojna obecność pomagają mu odzyskać poczucie kontroli i spokoju. To akt pełnego zaufania, pokazujący, że to właśnie wy jesteście jego głównym obrońcą przed wszelkimi zewnętrznymi zagrożeniami. Wreszcie dochodzimy do ostatniej i, być może, najważniejszej wiadomości. Różni się ona od wszystkich poprzednich, ponieważ może być związana ze zdrowiem i samopoczuciem waszego pupila. To jest cichy sygnał alarmowy. Kluczowym czynnikiem jest tutaj nagła i niewytłumaczalna zmiana w zachowaniu. Jeśli wasz kot nigdy wcześniej nie miał zwyczaju chodzić po was w nocy, a nagle zaczął to robić regularnie, lub jeśli jego nocne wizyty stały się niezwykle natarczywe i częste, należy potraktować to ze szczególną uwagą. Takie zachowanie może być niewerbalnym sygnałem o fizycznym dyskomforcie, bólu lub stresie. Koty z natury bardzo skrycie okazują dolegliwości. To instynkt przetrwania, który nie pozwala im okazywać swojej słabości. Jednak gdy dyskomfort staje się silny lub stały, ich zachowanie nieuchronnie się zmienia. W takim stanie kot instynktownie szuka najbezpieczniejszego, najcieplejszego i najspokojniejszego miejsca. I tym miejscem jesteście wy. Może przychodzić do was nie tylko po pieszczoty, ale w poszukiwaniu ulgi, ponieważ wasze ciepło i obecność go uspokajają. Taka nagła zmiana może wskazywać na szereg problemów. Od chorób dróg moczowych powodujących ból, po zapalenie stawów, które sprawia, że jego zwykłe miejsca do spania stają się niewygodne. Może to być również oznaką zaburzeń neurologicznych lub silnego stresu. Wasz kot nie może poinformować was o swoim problemie słowami, ale może przyjść do was, używając wypracowanego sposobu na przyciągnięcie waszej uwagi, ufając, że zauważycie, że coś jest nie tak i zrozumiecie ten cichy sygnał alarmowy. Ważne jest, aby pamiętać, że każda nagła zmiana w zachowaniu waszego pupila to powód do wzmożonej uwagi. Wasze łóżko to nie jest tylko miejsce do spania. To scena, na której wasz kot odgrywa swoje uczucia, pragnienia i czasami swoje problemy. Bycie uważnym na te nocne wiadomości oznacza bycie prawdziwie odpowiedzialnym i kochającym właścicielem. Opowiedzcie w komentarzach, którą z tych wiadomości wasz kot wysyła wam najczęściej. A może zauważyliście w jego zachowaniu coś unikalnego, o czym nie wspomnieliśmy?
Wasze doświadczenie jest bezcenne.